Panie Przewodniczący, Pani Komisarz, Szanowni Państwo. W przeciwieństwie do większości z Państwa jestem Polką i na co dzień mogę obserwować z autopsji. Znam sytuację mediów w Polsce i obserwować te media. I dlatego powiem Państwu w tej chwili o faktach, a nie o fake newsach, które rozpowszechnia opozycja w Polsce. Po pierwsze, wolność słowa, wolność prasy, zakaz cenzury gwarantuje Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej. Po drugie, media w Polsce działają na podstawie ustawy Prawo prasowe, prawo dotyczące Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, narodowych mediów. Po trzecie, po, po trzecie, prawo, które jest w tej chwili w Polsce dyskutowane, jest na bardzo wstępnym etapie przygotowania, opiera się na założeniu o składki opłaty reklamowej i to założenie jest wprost zaczerpnięte z propozycji Komisji Europejskiej z dwa tysiące osiemnastego roku. Po czwarte, te regulacje będą dotyczyły największych gigantów medialnych, gigantów cyfrowych, które nie płacą w Polsce podatków, w przeciwieństwie do mediów, które w Polsce funkcjonują i te podatki płacą. A więc mamy tutaj zaburzenie również równości możliwości funkcjonowania mediów w Polsce. I po czwarte, szanowni państwo, pani minister zwróciła uwagę na to, że trzeba stać na straży i bronić się przed dezinformacją. Dlatego nie organizujmy, nie organizujcie państwo debat w Parlamencie Europejskim opartych na fake newsach i dezinformacji. Dziękuję bardzo.